Tylko do końca czerwca przedsiębiorcy mogą złożyć wniosek o zwolnienie ze składek na ubezpieczenia. Zostały więc już tylko dwa tygodnie na złożenie wniosku. W województwie łódzkim zatwierdzono dotychczas zwolnienie z opłacania składek za marzec i kwiecień na kwotę ponad czterystu jedenastu milionów złotych, a w całym kraju na kwotę ponad siedmiu miliardów złotych. Dzięki tak zwanej tarczy antykryzysowej część firm może skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek za trzy miesiące od marca do maja dwa tysiące dwudziestego roku. Zwolnienie z obowiązku opłacania należności z tytułu składek można uzyskać w wysokości stu procent lub pięćdziesięciu procent ich łącznej kwoty. Zależy to od liczby osób zgłoszonych do ubezpieczeń społecznych. O zwolnienie ze składek mogą się ubiegać firmy zgłaszające do ubezpieczeń społecznych mniej niż pięćdziesiąt osób, spółdzielnie socjalne, osoby duchowne, a także osoby prowadzące pozarolniczą działalność opłacające składki wyłącznie na własne ubezpieczenia, w tym osoby korzystające z ulgi na start. Przedsiębiorcy, którzy mogą skorzystać z tarczy antykryzysowej, mają czas do trzydziestego czerwca na złożenie wniosku o zwolnienie ze składek. Muszą także do tej daty złożyć dokumenty rozliczeniowe za okres od marca do maja dwa tysiące dwudziestego roku, chyba że zgodnie z przepisami są zwolnieni z ich składania. Zachęcamy do składania wniosków w formie elektronicznej poprzez platformę usług elektronicznych P U E ZUS. W okresie pandemii liczba użytkowników P U E wzrosła o pół miliona. W sumie swój profil na platformie ma obecnie ponad cztery miliony osób. Więcej informacji na temat wsparcia ZUS w ramach tarczy antykryzysowej znajdą Państwo na stronie w w w kropka zus kropka p l.